Hej, siemaneczko, słuchajcie, kolejny dzień pracy tutaj na tej wczorajszej bramie. Nie miałem wczoraj prądu, a muszę tutaj wyspawać, słuchajcie, podstawę. Nie wiem, jak wy byście to zrobili, ale ja mam na to taki sposób. Słuchajcie, tutaj od ziemi do listwy jest 37 cm. Odjąć wysokość automatu od koła zębatego 10 cm. Nadal wychodzi strasznie wysoko, nie? Niektórzy by powiedzieli, zamontuj na szpilkach, nie? Inni weź wylewkę zrób. A ja zazwyczaj, jak jest tak wysoko, spawam po prostu takie wysokie podstawy z profila i tyle, nie? Nie wiem, jak wy to byście rozwiązali. Ja na to mam właśnie taki sposób. I to mi się sprawdza, słuchajcie.